O standardzie B T F z pewnością większość z Was słyszała, ja zresztą sam niedawno robiłem dla Was taki odcinek pod tytułem Komputer bez kabli. Chodzi o to, że płyta główna ma wyjścia zasilające na rewersie, dzięki temu wewnątrz obudowy może zapanować o wiele większy porządek. Aczkolwiek, jak pewnie pamiętacie, no nie do końca ten komputer bez kabli był, ponieważ musiałem podpiąć bezpośrednio pod kartę graficzną przewód zasilający. Dziś będzie zupełnie inaczej, czyli B T F pełną gębą. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na test, a w sumie bardziej prezentację obudowy Asus TUF Gaming G T trzysta dwa A R G B w standardzie B T F. Dlaczego nie test, a bardziej prezentacja? Ponieważ no niestety nie będę się mógł wynikami odnieść do innych obudów, które testowałem u mnie na kanale, jako iż tutaj będę montował podzespoły Intela. O nich za chwilkę Wam krótko powiem. Po prostu pomyślałem, że szkoda byłoby takiego potencjału nie wykorzystać. Jeżeli już recenzuję obudowę właśnie w standardzie B T F, no to warto byłoby też dobrać do niej takie podzespoły, czyli płyta główna i karta graficzna. Stąd też to, o czym mówiłem wcześniej, że jest to pełen standard, znaczy komputer będzie w pełnym standardzie B T F, ponieważ karta bezpośrednio nie wymaga żadnego dodatkowego zasilania. To wszystko będzie odbywało się przez płytę główną. Także może zanim przejdziemy do obudowy, to pokażę Wam tylko króciutko płytę główną, której użyłem właśnie w tym filmie. A jest to Asus TUF Gaming Z siedemset dziewięćdziesiąt B T F Wi-Fi. I w odróżnieniu od Mobasa, którego pokazywałem Wam we wcześniejszym filmie, tutaj mamy właśnie ten pełen standard B T F, czyli mamy też dodatkowe złącze dla karty graficznej, które tą kartę będzie zasilało. A rzecz jasna, złącza zasilające, czyli przewody zasilające podpinamy na rewers płyty głównej. Oczywiście, żeby w pełni wykorzystać standard B T F, to muszę mieć też do tego odpowiednią kartę graficzną. Jest to TUF Gaming R T X cztery tysiące siedemdziesiąt Ti Super, również w kolorze białym. No i zwróćcie uwagę, że oprócz tego złącza P C I Express mamy dodatkowe złącze właśnie zasilające. Ok, przechodzimy teraz do głównego bohatera tego odcinka, czyli obudowy. Przypomnę, Asus TUF Gaming G T trzysta dwa A R G B. Do mnie akurat przyjechała wersja biała, ale dostępna jest również czarna. Skrzynka typu Midi Tower, dość pokaźnych rozmiarów, bo jej szerokość to dwieście trzydzieści pięć milimetrów, wysokość pięćset dwadzieścia i głębokość czterysta osiemdziesiąt pięć. Prezentację standardowo zacznę od przodu. Jak widać, mamy dość sporą perforację. Panel możemy w łatwy sposób zdemontować, pociągając za jego spód. No i też co istotne, po jego zdjęciu mamy dostęp do filtra przeciwkurzowego, jest to drobna siatka. Fabrycznie na przodzie zainstalowane są trzy wentylatory stu czterdziesto milimetrowe z podświetleniem A R G B i nie ma tutaj opcji montażu sto dwadzieścia, także trzeba mieć to na uwadze. Co do wsparcia dla chłodnic to sto czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt i czterysta dwadzieścia milimetrów. Mimo że producent w specyfikacji nie podaje wsparcia dla czterysta dwadzieścia, Ale sprawdziłem i spokojnie taka chłodnica Wam się tutaj zmieści. Co do profilu chłodnic to maksymalnie czterdzieści trzy milimetry. No i na przodzie też wspomnę od razu, mamy panel wyjść, tu między innymi dwa porty U S B trzy zero, przycisk zasilania, przycisk reset, port słuchawki, mikrofon, jak i U S B typu C. Panel boczny to hartowane szkło, demontujemy go beznarzędziowo, jakoś mocowany jest on na zaczaski. Wnętrze to konstrukcja dwukomorowa, na tej górnej pokrywie dolnej komory mamy perforację, jak i przepusty do przeprowadzenia przewodów do zasilania karty graficznej, czy też tych, które podpinamy pod płytę główną. Rzecz jasna w przypadku standardów B T F będą one zbędne. No i zwróćcie uwagę, że ten przepust do zasilania karty graficznej jest ogumowany. I jako iż w tej obudowie możemy zainstalować kartę graficzną wertykalnie, to i na piwnicy mamy specjalne otwory do przykręcenia risera. Co do standardu płyt głównych, w przypadku tych zwykłych to Mini A T X, Micro A T X, A T X, jak i Extended A T X. A jeżeli chodzi o standard B T F, to A T X i Micro A T X. Gdybyście zdecydowali się na montaż standardowej płyty w tej obudowie, to oczywiście macie przepusty do podpięcia choćby przewodu dwadzieścia cztery pin, czy też przewodów U S B. I przepusty te są zasłonięte osłoną wykonaną z tworzywa. Na tyle, jak widać, sporo wentylacji, do tego fabrycznie zainstalowany już wentylator stu czterdziesto milimetrowy z podświetleniem R G B, który regulować możemy w pionie. osiem slotów rozszerzeń, których zaślepki są wykręcane i perforowane. No i to, o czym mówiłem wcześniej, że jest tutaj możliwość montażu karty graficznej wertykalnie. W komplecie dołączona jest specjalna przejściówka. Wystarczy odkręcić kilka śledzi i w ich miejsce tą przejściówkę zainstalować. Zasilacz standardowo montowany jest na spodzie, jest on ofiltrowany, a dostęp do filtra mamy od tyłu obudowy. Drugi panel, tak zwany roboczy, wykonany jest z metalu, na całości posiada perforację. Również demontujemy go beznarzędziowo, bo mocowany jest za pomocą zaczasków. Miejsca na przewody jest dużo, bo dwadzieścia pięć milimetrów. Do tego w przedniej części mamy jeszcze dwa takie specjalne kanały, żeby te przewody ładnie można było poukładać i uporządkować. Do tego kilka opasek na rzepy. No i też sporo wypustek do opasek samozaciskowych na tacy płyty głównej. No i ta oczywiście posiada wszystkie niezbędne wycięcia do standardu płyt B T F, w standardzie A T X i Micro A T X. Obok tych kanałów na przewody mamy jeszcze miejsce na montaż dwóch dysków dwa i pół cala plus klatka na dyski w tak zwanej piwnicy. Ta pomieścić może albo dwa dyski trzy i pół, albo dwa i pół cala. Jeżeli chodzi o miejsce na zasilacz, to z klatką na dyski zamontowaną jest to dwieście sześćdziesiąt cztery milimetry, zasilacz plus przewody. Natomiast po zdjęciu klatki tych restrykcji, tych ograniczeń większych nie ma. Przejdźmy teraz na górę, tu znajduje się demontowany metalowy panel z perforacją, osłonięty filtrem przeciwkurzowym. Na górze zainstalować możecie do trzech wentylatorów sto dwadzieścia lub też sto czterdzieści milimetrów. Jest też wsparcie dla chłodnic, maksymalnie trzysta sześćdziesiąt. No i też co istotne, ta ramka do ich montażu jest zdejmowana, żeby łatwiej było to zrobić. Co do profilu chłodnic na topie, to w przypadku dwieście osiemdziesiąt maksymalnie jest to pięćdziesiąt pięć milimetrów, w przypadku dwieście czterdzieści i trzysta sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery. Jako iż obudowa jest dość duża, to zmieszczą się Wam w niej wysokie chłodzenia na procesor do stu sześćdziesięciu pięciu milimetrów i wejdą Wam karty graficzne o długości maksymalnej czterysta siedem milimetrów. Tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Gdybyście jednak mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzu, chętnie na nie odpowiem. A teraz zerknijcie sobie na przebitki komputera zbudowanego w tej obudowie.
To, o czym mówiłem wcześniej, że niestety nie jestem w stanie dla Was wykonać takich typowych testów tej obudowy pod kątem temperatur procesora i karty graficznej, no bo w żaden sposób nie mogę się tymi wynikami odnieść do innych obudów na moim kanale, które testowałem, ze względu na inne podzespoły. Teraz możecie zobaczyć, jakie są temperatury procesora, dokładnie cały jego package, temperatury karty graficznej, hotspot i pamięci V RAM. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści p, ustawienia ultra. Dodam tylko, że wentylatory na chłodzeniu A I O jest to R O G Strix L C trzy trzysta sześćdziesiąt A R G B, skręcone są na około tysiąc obrotów na minutę i w obudowie na około siedemset. Także temperatury na procku sześćdziesiąt osiem stopni, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu stopni powiedzmy Celsjusza, na karcie graficznej sześćdziesiąt trzy na rdzeniu G P U, siedemdziesiąt cztery hotspot, siedemdziesiąt pięć hotspot i siedemdziesiąt na pamięciach V RAM. Także całkiem przyzwoicie. No i poziom głośności też bardzo zadowalający, bo cały komputer z odległości trzysta centymetrów generuje około trzydzieści osiem i pół decybela, także praktycznie jest to niesłyszalne. Dobra, tyle jeżeli chodzi o taki krótki teścik praktyczny. Przechodzimy teraz do krótkiego podsumowania. Ciekawy jestem Waszej opinii na temat tego standardu, czy jest to dla Was tak zwany game changer, czy być może nie ma to żadnego znaczenia. Ja podejrzewam, że na pewno zwrócą na to uwagę osoby, które są estetami i na przykład macie kompa na biurku, często na niego gdzieś tam spoglądacie, no i brak tych przewodów wewnątrz obudowy, dla mnie jest to naprawdę mega sztos. I ten standard, jak widać, się dość szybko rozwija, bo jak byłem na Computeksie, to i producenci obudów, no i oczywiście producenci płyt głównych te standardy u siebie wdrażają. Oczywiście w przypadku każdego producenta ten standard troszeczkę inaczej się nazywa.
Co do samej obudowy, to tak, bardzo dobra jakość wykonania, nie mam się do czego doczepić. Skrzynka na pewno przewiewna, dobrze ofiltrowana. Nie ma wprawdzie filtra na tym panelu bocznym, tym roboczym, ale moim zdaniem jest on kompletnie zbędny. Na pewno skrzynka bardzo przestronna pod kątem i chłodzeń powietrznych i długich kart graficznych. Dobre wsparcie dla chłodnic, przód, przypomnę, czterysta dwadzieścia, góra trzysta sześćdziesiąt i to też nie tylko wejdą Wam te standardowe profile pięćdziesiąt dwa milimetry, wentylatory plus chłodnica, ale i grubaski takie do sześćdziesięciu pięciu milimetrów. Szkoda, że nie ma na przodzie możliwości instalacji sto dwadzieścia. Taka opcja moim zdaniem powinna być, chociażby jakieś ramki powinny być dorzucone w tej obudowie, bo być może ktoś by chciał sobie trzysta sześćdziesiąt właśnie na przodzie posadzić, a u góry wentylatory wyciągające, w zależności od tego, na temperaturach jakiego podzespołu komu bardziej zależy, czy na procku, czy też na powiedzmy karcie graficznej. Wygląd, kwestia gustu, o tym się nie dyskutuje, sami musicie ocenić, czy obudowa Wam się podoba, czy też nie. Co do takich minusów, które zauważyłem, to właśnie to, że brak możliwości sto dwadzieścia, montażu sto dwadzieścia na przodzie. Szkoda, że te otwory na piwnicy przy płycie głównej nie są ogumowane, bo jeżeli zdecydujecie się na standard B T F, no a raczej jeżeli ktoś taką obudowę kupuje, to właśnie w tym celu, no to fajnie, żeby nie było tam takich otwartych dziur. Kolejna sprawa to zdejmowanie panelu przedniego. No nie przystoi obudowie za prawie tysiąc złotych, bo ta obudowa kosztuje dziewięć i pół stówy, żeby szarpać za cały panel i go, żeby go zdjąć. Powinna być zdejmowana jego środkowa część, ta z filtrem, czyli jakieś zatrzaski, to byłoby optymalnym rozwiązaniem, ewentualnie jakieś drzwiczki, aczkolwiek ja zwolennikiem drzwiczek nie jestem, one bardziej przeszkadzają, aniżeli pomagają. Poza tym uważam, że naprawdę bardzo fajna skrzynka. Cena no, nie jest niska na pewno, dziewięć i pół stówy to sporo kasy, ale też moim zdaniem nie jest ona jakoś zbyt mocno przesadzona. Cztery wentyle sto czterdzieści milimetrowe z podświetleniem R G B w komplecie, jak mówię, przestronna obudowa, dobrze wykonana, grube blachy. No i co najważniejsze w tym przypadku to wsparcie dla standardu B T F. Linka do obudowy macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Gdybyście mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzu, chętnie na nie odpowiem. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.